Co ci zrobiłem? No to ci zrobiłem. Jeszcze ci nie zrobiłem, aż płaczę. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Względem geologicznym. Proszę Państwa, obszar górniczy to jest dwadzieścia trzy kilometry kwadratowe wokół tych zabudowań, ten budynek zarządu, ta cechownia, ten cały ciąg technologiczny, który przed nami, ten wyższy szyb, to szyb Barbara, patronka wszystkich zawodów niebezpiecznych. I proszę Państwa, też szyb Michał, który będziemy zjeżdżali, ale o nim będę Państwu mówił całkowicie w innym miejscu. I ta część podziemna, ten łańcuch gór, który się pod nami rozpościera, zaczyna się spod Solcy Wielkiej, tam spod Łęczycy, biegnie w kierunku Kłodawy, a dalej w kierunku Izbicy Kujawskiej. I ten łańcuch gór ma sześćdziesiąt trzy kilometry długości, sześć kilometrów szerokości i zalega dziewięć kilometrów w głąb. Więc dziś będziemy sobie chodzić po takich wierzchołkach Himalaj Soli. Proszę Państwa, miejsce, w którym się znajdujecie, nazywa się cechownia. Pamiętacie Państwo, cech, taka organizacja skupiała różnego rodzaju zawody, również górników, cechowano, czyli nadawano uprawnienia, tytuły, przywileje. Stąd ta nazwa cechownia. Podobnie jak Państwo, tutaj trzy razy na dobę przychodzą górnicy, siadają sobie na tych ławeczkach i czekają, aż dozór, czyli takie osoby, które nadzorują robotę górniczą, przydzielą im pracę. Cała trudność polega na tym, że chłop, który tu siedzi, musi wiedzieć, co będzie robił pod ziemią, jakie wziął ze sobą maszyny, urządzenia, żeby mógł wykonać swoją robotę. No, oczywiście nie może zapominać o jedzeniu i o piciu, bo ani mama, ani tata, ani McDonald's, ani żadna żabka niczego mu nie dostarczy. Twarde męskie zasady obowiązują dwa prawa. Prawo geologiczno-górnicze i prawo cywilno-prawne. Dlatego od tego momentu, proszę Państwa, jak wyjdziemy z tej cechowni, jesteście Państwo traktowani na równi z górnikami. Nie wolno Wam będzie zdejmować tych hełmów z główki, musicie się podporządkować pod nasze polecenia. Wszystko to idzie w kierunku bezpieczeństwa.
Górnicy, którzy otrzymali tutaj pracę, idą za tą ścianę, tam jest, proszę Państwa, lampownia. Biorą ze sobą lampy, pochłaniacze, aparaty ucieczkowe, marki zjazdowe. I proszę Państwa, idą sobie do zjazdu. Ja za chwileczkę też Państwa zaproszę do zjazdu. Pojedziemy sobie takimi windami. Co prawda te windy nie wyglądają jak windy w Marriotcie. Są zdecydowanie inne, ale mają jedną wspólną zaletę. Są bardzo bezpieczne. Do takiego urządzenia wyciągowego wchodzi trzydzieści dwie osoby, aż jest prawie pięćdziesiąt, to sobie pojedziemy na trzy grupy. Pojedziemy sobie z prędkością sześć metrów na sekundę. Nie jest to duża szybkość. Pojedziemy sobie dziś na poziom sześćset. Co takiego się może wydarzyć podczas jazdy? Kompletnie nic. Kompletnie nic. Poza tym, że troszeczkę może zalegać w uszach. Jest to rzecz naturalna, tak to się dzieje. Idziemy wysoko w góry, proszę Państwa, albo startujemy samolotem. No z tymi uszami coś się dzieje. Podobnie jak jedziemy na dół. Po prostu się... Proszę Państwa, panowie zjadą, potem jedzie tam grupa i osiem, dziewięć.
Krzysiek, ja już wolał pod kołami Mercedesa.
Pod kołami mówię Mercedesa? No. Bardziej szlachetny, bardziej, bardziej szlachetny, no nie?
Ściaśniamy chyba jeszcze. Ci, ci, ci z tyłu to trochę płaczą.
Nowe mamy masę. Może kask.
Państwa, po tej linii, kiedy zatrzymamy, to gdzieś tam miejsce, zamieszczamy się. Jeden przy drugim, żebyście Państwo byli najmniejszą grupką. Rób swoje, Jacek. Rób swoje. Proszę Panią, niech Pani podejdzie do mnie, bardzo proszę. Niech Pani tak obserwuje i jak Pani pójdzie na paluszkiem, to Pani naciśnie ten guziczek, dobrze? Ale to jak, za jakiś czas, jak Pani powie. Zapraszam wszystkich bliziutko do mnie. Bardzo proszę wszystkich bliziutko do mnie. Materiałów wybuchowych. My urabiamy sól metodą strzelniczą, dlatego za, za, e, zabierają niezbędne akcesoria do tego, żeby wykonać tę robotę strzelniczą, e, różnego rodzaju zapalniki, lonty, materiały wybuchowe. Biorą w takich specjalnych skrzyniach, to wszystko wynoszą, idą sobie, proszę Państwa, na parkingi samochodowe, wsiadają sobie do samochodów i od trzech do czterech kilometrów jeszcze samochodami jadą do pracy.
Zabierając ze sobą także rumuńskich górników solnych. Po ślubie z królem Polski nowożeńcy podróżowali po kraju.
Co jest najważniejszym elementem w życiu oprócz jedzenia i picia, żeby człowiek mógł normalnie funkcjonować? Powietrze. Przepięknie, powietrze, bo bez tego jedzenia i picia to nawet ksiądz w kościele mówi, że Pan Jezus na pustyni czterdzieści dni wytrzymał, no nie? Ale bez... I proszę tutaj bliziutko, jeden przy drugim, tak? Bliziutko, jeden przy drugim, jeden przy drugim. Jezu, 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 Jezu. I poproszę, i, i tutaj jeden przy drugim. Bardzo proszę bliziutko, tak? Zapraszam Państwa tu do mnie. Podjęto decyzję odnośnie budowy naszej kopalni. Proszę Państwa, proszę sobie przypomnieć tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy rok, przed drugą wojną światową, na te tereny przyjeżdżają firmy geologiczne.
Na ten teren przyjeżdżają firmy geologiczne Polska Nafta pod dowództwem profesora Janczewskiego, który miał za zadanie poszukać ropy naftowej i gazu. No zawsze te minerały napędzały gospodarkę każdego kraju, więc sądzono, że tutaj coś takiego również się znajduje. Robiono różnego rodzaju badania, stwierdzono anomalię ujemną, w związku z tym postawiono yy, wieże wiertnicze, zaczęto z góry. Proszę się wszyscy tam pomieścili, to z tyłu jest za wami, jest zupełnie. Proszę tam z tyłu do mnie, proszę z tyłu do mnie bliziutko, bo potem egzamin powie, że nie słyszał. A pana, proszę tego wysokiego, niech pan naciśnie ten zielony guzik, będzie na pana w razie czego.
Teraz będzie wybuch.
W całej kopalni gaśnie światło.
Bum.
Słuchajcie, zapalają się ląty, płynie prąd, jak płynie prąd, to
Bum.
odpala się ładunki wybuchowe. Załączają się wentylatory i tam, gdzie nie ma zagrożeń, zapala się światło. Proszę Państwa, przed chwileczką, przed chwileczką byliście świadkami takiej detonacji na przodku. Górnicy tego nie widzą, bo są na powierzchni. Skąd ta sól się tutaj wzięła? Pamiętacie Państwo, jak byliśmy nad morzem, to jaka ta woda była? No właśnie, tu z dzieciakami się zawsze przekomarzam, czy była słona od śledzi, czy śledzi od wody i kupę śmiechu zawsze jest. Ale tak już na poważnie. Otóż dwieście we wszystkich kopalniach, niezależnie jakie minerały wydobywamy, czy to jest miedź, siarka, czy to jest sól, czy to jest węgiel, jest taka osoba, taki duch kopalni, który od wieków pilnuje tych naszych skarbów. I u nas też, jak tylko zjechaliśmy na poziom sześćset, momentalnie się pojawił, przy nas cały czas z nami wędrował, obserwował nas, przyszedł się z nami przywitać, przyjął postać takiego starego, poczciwego sztygara z brodą. Patrzcie, ma laseczkę, którą pomoże górnikowi w pracy, a jak światełko zgaśnie, to ma lampkę, doprowadzi go do szybu. A jak nazywa się taka osoba, która w górnictwie... Wszystko przed wami.
Ja tutaj chciałem jeszcze dwa zdania powiedzieć. Proszę Państwa, w tej gablocie mamy mundury górnicze. We wszystkich kopalniach są jednakowe. Ludało te sprzęgi, to taki charakterystyczny trzask wydawał. Trzask, trzask. Nauczony był, że tych trzasków nie może być więcej jak pięć. Także jak sobie wożak w sobotę i niedzielę trochę w szynku pofolgował, trochę słabszy do roboty w poniedziałek. Górnikami pracowałem, bo do nas przyszedłem w siedemdziesiątym ósmym roku, a to było w siedemdziesiątym siódmym, tutaj siedemdziesiąt rodzin przyjechało do nas i po prostu.
Możemy do tego wejść, możemy odmukać wszystko, nie używamy żadnej wody. Wszystko, wszystkie maszyny, wszystko musi być wyczyszczone właśnie z bieżącego powietrza.
Proszę Państwa, jesteśmy w takim szczególnym miejscu naszej kopalni. Zobaczcie, tu nigdy nie było budowy, tam się obudowy pojawiły. Tu nawet inna sól jest, tu jest taka, widzicie, a tu pisze nawet, jak tu pisze, droga ucieczkowa, nie? No właśnie, coś tutaj się niedobrego wydarzyło. Tu z panem Darkiem byliśmy siedem lat temu na wycieczce. Jest? A spąg na dole, tak? A na początku byliśmy tam, gdzie ten wybuch był, prawda? No to mamy dla dzieci taką ekspozycję, no tak chciałem Państwu też pokazać, żebyście tam widzieli taki pełen obraz. Zapraszam Państwa za mną, pójdziemy na komorę.
Ania, później prześlesz?
A ja nic nie zrobiłam jeszcze.
Coś tam zrobisz.
Właśnie nie, bo nie naładowałam.
Proszę Proszę Państwa, z góry tam proszę, schodzimy, schodzimy.
A ty może nie trzeba robić, uciekać. Widziałem, widziałem.
Już w ogóle. Proszę Państwa, jak żeście dojechali już do upragnionego miejsca, to Państwa zaproszę, żebyśmy sobie poszli obok na komorę i sobie posiedzimy.
Tam, spójrz tam, żeby wszyscy wyszli.
Kurwa, no, sala bankietowa.
Państwo słuchają, tak? Proszę Państwa, jesteśmy już na wyrobiskach górniczych. Takim systemem komorowym, jak tutaj Państwo widzicie, w kopalni soli Kłodawa eksploatujemy sól. Taka komora, na której się Państwo znajdujecie, ma piętnaście metrów szerokości, piętnaście metrów wysokości i od dwustu trzydziestu, od dwustu pięćdziesięciu do trzystu metrów długości, w zależności od tego, jak ją geolodzy lub wiertnicy wyznaczą. A nad nami, nad nami jest półka stropowa i komora. Półka, komora, półka, komora. Takich komór nad nami jest pięć, a pod nami kolejne pięć. Czyli w takiej jednej linii takich komór jest jedenaście, a tak właściwie trzynaście, ponieważ z robotami inwestycyjnymi zeszliśmy do poziomu osiemset dziesięć. A w ten sposób filar komora, filar komora, filar komora, pięćdziesiąt. Się tego podsadzania tego. Dlaczego nie podsadzamy to takich pięknych, wielkich wyrobisk, nawet tych stu pięćdziesięciometrowych? Z dwóch powodów. Pierwszy powód podstawowy to jest to, że sól jest bardzo miękka. Sól jest bardzo elastyczna. Wszystko, co jest miękkie, elastyczne, przenosi naprężenia, więc po prostu poddaje się. Jest taka specjalna skala Mohsa, która określa twardość skał. To yy, sól jest na drugim miejscu po talku. On będzie się nam odspajał, to sobie zerwiemy młotami pneumatycznymi, ale w trakcie tego się będzie trzymało. I druga sprawa, proszę Państwa, my bierzemy z tak potężnego wysadu solnego tylko osiemnaście do dwudziestu trzech procent i zachowujemy te wszystkie zasady geomechaniki. Proszę Państwa, na długości czterystu pięćdziesięciu kilometrów takich obudów, jak tutaj Państwo widzicie, mamy niecały jeden procent. I to nie dlatego, że nam się to wszystko zarywa, tylko są takie przerosty anhydrytowe, jak tutaj Państwo widzicie, gdzieś tam się trochę pyli, no to tam dozór przyjdzie, czy tam urzędnik mówi troszeczkę załóżcie tej
Uwaga! Chłop stoi, a ty podobny do twojego mam.
Co?
Miotacz miałeś przed tym? Przed działką?
Chodek Biernacki z Jankiem to robili z marchewki małego, z jabłka, z jabłek jajka, a idzie Kruszyńsko i mówi tak, panie Waldku, ja to nie wiedziałem, że pan taki świntuch jest. A mnie o co chodzi? No, no co pan zrobił? A oni jeszcze go na biało pomalowali, ty. Ty, no to byliśmy przecież, nie? Nie? Chyba tam byli.
Tu nie byliśmy, bo tu pan krzyż jest.
Jeden pan nie powiedział o tych maszyn. O, taka maszyna tam elektryczna. Można teraz wyrobiona, musi transformator ciągnąć, musi pan umieć.
Mhm. Wiertnica.
Wcina są, wybija pan, a taka maszyna to wie pan. No wie pan, bo nawet maszyna. Proszę Państwa, zapraszam te zdjęcia sobie zobaczymy. Czerwony na lewo oczko, proszę Państwa. Czerwony na lewo i ustawiamy tabulację.
No i na to.
Wszyscy okularki wzięli?
Dobra.
Ale to gdzie wszystko właśnie jest.
Tutaj sobie pan weźmie te zdjęcia, to pan
Co? Miałem kawę pić, a
Swoje marzenia, życzenia. Jednocześnie chciałem Państwu podziękować, żeście znaleźli chwilę czasu, żeście do nas tutaj przyjechali. Zobaczyliście taki malutki fragmencik naszej kopalni. Ja oczywiście po tych tematach się tylko prześlizgnąłem, bo gdybyśmy każdy temat chcieli dogłębnie po prostu yy, zbadać, to byśmy, proszę Państwa, musieli tu być wiele, wiele godzin, a jesteśmy w czynnej kopalni, mamy wyznaczony czas na wyjazd, także dochodzimy, robimy żółwika, idziemy po trzy.
Żółwik.
Jak zarobki? Tak jak wszędzie. Nie, no nie, tak. Nie, no, górnik tak zarabia, nie wiem, około siedmiu tysięcy.
Bym się w życiu nie spodziewał, że tu kible są.
Słucham?
No pospiesz się, Mariusz.
Jeszcze nie wszedł.
A jeszcze nie wszedł.
O.
Spokojnie.